Ochrona konkurencji i konsumentów to temat, który musisz poznać, działając w branży e-commerce. Dowiedz się, jakie masz obowiązki, jak działa UOKIK, a także czy coś się ostatnio zmieniło w tej kwestii. Ochrona konkurencji i konsumentów to bardzo rozległy temat, dlatego jest z nami w studiu Ada Glapiak, autorka tekstów prawnych na ifirma.pl i nasza stała specjalistka. Jakie są w ogóle funkcje ochrony konkurencji i konsumentów? Ile takich podstawowych funkcji możemy sobie wymienić?
Są z reguły trzy takie funkcje, które wynikają z naszej ustawy, które nasza właśnie ustawa o ochronie konkurencji i konsumentów winna spełniać. Pierwszą jest określenie warunków rozwoju i ochrony konkurencji. Drugą funkcją jest określenie i działanie zgodnie z zasadami mającymi na celu ochronę interesów konsumentów, z tym, że ważne jest, aby to nie stało w sprzeczności z interesem publicznym. I trzecią funkcją, analogiczną jak ta druga, jest ochrona interesów przedsiębiorców, konkurentów działających na rynku, właśnie w ten analogiczny sposób, żeby to nie stało w sprzeczności z interesem publicznym. Jakby tak to zebrać wszystko do jednego worka, to możemy śmiało powiedzieć, że ta ustawa skupia się jakby w takich dwóch sferach. Ochronie konsumentów i ochronie konkurencji, bo z założenia ta ustawa ma przeciwdziałać negatywnym jakimś praktykom rynkowym, przeciwdziałać ograniczeniom, działaniom ograniczającym naszą konkurencję, działaniom wpływającym negatywnie na na przykład zbiorowe interesy konsumentów, a także przeciwdziałać wykorzystywaniu, nadużywaniu postanowień we wzorcach umowych, w ogóle we wszystkich umowach, które są niezgodne i niepożądane w zakresie ich używania co do konsumentów. One nie mogą być jakby niezgodne i wpływające na niekorzyść dla naszych konsumentów, bo to jest po prostu niezgodne z prawem.
A na czym w praktyce, w życiu codziennym polega ochrona konkurencji i konsumentów?
Zaczynając od wyjaśnienia ochrony konkurencji, to musimy przede wszystkim przejść do samego pojęcia tej konkurencji, bo Jakkolwiek ona nie ma definicji legalnej w ustawie o ochronie konsumentów, konkurencji i konsumentów, tak musimy wyjaśnić, że jest to proces, w którym występują podmioty rynkowe. I te podmioty rynkowe dążą do tego, aby zawrzeć jakąś transakcję handlową z potencjalnymi klientami. I oni, występując z różnymi ofertami, oczywiście konkurencyjnymi, czyli posiadającymi różny przedmiot swojej oferty w takiejże propozycji do klienta, dążą do tego, żeby klient się właśnie nimi zainteresował. I jeżeli my już mamy tą konkurencję na danym rynku gospodarczym, to możemy mówić o konkurencyjności. A ochrona polega na tym, aby wszelkie działania podejmowane przez przedsiębiorców nie zakłócały właśnie tych działań konkurencyjnych, czyli po prostu, żebyśmy sobie nie przeszkadzali, kłód pod nogi nie wywalali i podejmowali działania, które są zgodne właśnie jakby z głównymi założeniami, motywami ustawy o ochronie konkurencji i konsumentów, czyli na przykład, żebyśmy my jako przedsiębiorcy nie podejmowali działań, które mają na celu działanie właśnie na szkodę naszego konkurenta. Musimy postępować właśnie zgodnie z głównymi założeniami ustawy. Jeśli zaś chodzi o ochronę konsumentów, to tutaj istotne jest, aby mieć szczególną uwagę na takich kwestiach ekonomicznych naszych konsumentów, czyli również musimy podejmować takie działania ochronne związane z taką ochroną naszych konsumentów względem ich interesów. Nie możemy na przykład dokonywać właśnie, odnosząc się do umowy, takich zapisów umownych, które są niekorzystne, które są prawem zabronione, tak abyśmy my osiągnęli oczekiwaną przez nas korzyść. Wszelkie zapisy muszą być zgodne z prawem, muszą uwzględniać właśnie interes naszego konsumenta, tak aby nie został on poszkodowany. Musi po prostu działania wszelkie podejmowane, czy to w sferze przedsiębiorców, konkurentów, czy to w sferze konsumentów, muszą być po prostu niezakłócone.
Jak rozumiem, istnieje także UOKIK, czyli Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. I czym on się zajmuje? Jakie są obszary jego działania?
Przede wszystkim wskazać należy na samym początku, że UOKIK to jest taka instytucja, do której my możemy wnieść wszelkie skargi związane właśnie ze zidentyfikowaną taką nieuczciwą praktyką rynkową, czy to właśnie w sferze przedsiębiorców, czy konsumentów. I takimi głównymi obszarami działania Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów są działania związane ze zwalczaniem antykonkurencyjnych praktyk stosowanych przez przedsiębiorców, czyli niedozwolonych porozumień oraz nadużywania pozycji dominującej, kontroli koncentracji przedsiębiorców, monitorowania pomocy publicznej udzielanej przez państwo, eliminowania praktyk nieuczciwych, które są wykorzystywane poprzez właśnie przewagę kontraktową, przeciwdziałania zatorom płatniczym czy tam nadmiernemu opóźnianiu się ze spełnianiem świadczeń pieniężnych w transakcjach handlowych. Jeśli chodzi o również działania UOKiK-u wobec ochrony konsumentów, to musimy zauważyć, że dotyczy to eliminowania praktyk naruszających zbiorowe interesy konsumentów oraz niedozwolonych klauzul wzorców umów, nadzór nad inspekcją handlową, nadzór rynku, zapewnienie bezpieczeństwa produktów nieżywnościowych, zarządzanie systemem monitorowania i kontrolowania jakości paliw i paliw stałych, monitorowanie systemu polubownego rozwiązywania sporów konsumenckich, finansowania poradnictwa dla konsumentów w ramach infolinii i systemu e-porad, a także poradnictwa w sprawach transgranicznych świadczonych w ramach Europejskiego Centrum Konsumenckiego.
I na koniec zapytam, czy coś w kwestii ochrony konkurencji konsumentów się niedawno zmieniło? Czy była jakaś nowelizacja na przykład w tym roku?
Tak, w maju bieżącego roku weszły w życie nowe przepisy, które nałożyły głównie dodatkowe uprawnienia dla prezesa UOKiK-u i wśród tych uprawnień możemy wymienić na przykład, jeżeli prezes chce pozyskać nowe informacje, uzyskać nowe dokumenty, które się przydadzą w danym postępowaniu, tak, dowodowym. Jeśli już jest prowadzone postępowanie, to do tej pory on się mógł zgłaszać tylko do przedsiębiorcy, który podejmował działania antykonkurencyjne. Teraz to grono tych osób zostało rozszerzone, więc on może się do każdej osoby, która może coś wiedzieć na dany temat, po prostu się zwrócić i te informacje zostaną wówczas przekazane prezesowi. Dodatkowo przeszukanie lokalu mieszkalnego do tej pory odbywało się za pomocą jedynie policji. Teraz taką możliwość mają również pracownicy UOKiK-u. Dodatkowo warto wskazać, że kara dotychczas miała jedynie wymiar i charakter finansowy, natomiast teraz możemy zakazać naszemu przedsiębiorcy danego zachowania, danego działania, albo nakazać inny sposób postępowania tak, aby właśnie nie nakładać na niego kary finansowej i żeby dać mu takie wytyczne co do prawidłowego zachowania się w dalszej sferze konkurencyjności na rynku gospodarczym.
To dziękuję za wyjaśnienie kilku kluczowych kwestii, a także za rozwianie pewnych wątpliwości. A Wam dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zachęcamy do zadawania pytań w komentarzach, jeżeli coś jest dla Was niejasne. Subskrybujcie nasz kanał i nie zapomnijcie o łapkach w górę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.